Pozdro Richard! Ten odcinek dedykowany jest specjalnie dla Ciebie. Subskrybujcie jego kanał i jedziemy z koksem. Jazda! Siemanko, z tej strony Byk Sławek. Na początek 5 minut na rowerku treningowym. Później jakaś rozgrzeweczka delikatna. Docelowo dzisiaj wjeżdża 50 kg na ilość ruchów w oparciu o ścianę. I po jakiejś tam odpoczynku 55 kg na ilość ruchów. Jedziemy z koksem. O Jezus, kurwa, ale pizda. Kurwa. Ciężko jak smok. Powiem Ci, Richard, kurwa, jesteś naprawdę mega kozakiem. W tym roku będzie ciężko Cię dogonić, naprawdę. 55 kilo tylko dwa razy. Z tego, co pisałeś w komentarzach, Ty miałeś 4 razy. Ciężki temat, ciężki temat, tym bardziej, że jestem na redukcji. Myślę, że raczej prędzej niż ja Ciebie dogonię, to Ty mi jeszcze bardziej uciekniesz. Szacun i pozdro. By lubiły Was dziewczyny, rób sześciopak, nie rób miny, bo sześciopak moje byki da wam w mig dobre wyniki. Jazda!